Platforma edukacyjna Akademii Opiekunów to portal, do którego dostęp mają wszyscy opiekunowie ATERIMA Med. Dzisiaj porozmawiamy o kursach języka niemieckiego, które są tam dostępne. Kursy dzielą się na trzy poziomy. W zależności od Twojej znajomości języka niemieckiego masz dostęp do kursu związanego ze słownictwem, gramatyką oraz do filmów gramatycznych. Kurs słownictwa jest przeznaczony przede wszystkim dla osób, które zaczynają dopiero swoją przygodę z językiem niemieckim, ale nie tylko. Dzięki niemu poznasz nowe słówka, powtórzysz te, które już znasz oraz sprawdzisz swoją wiedzę na teście. Kurs jest interaktywny i polega na rozwiązywaniu zadań. Możesz też odsłuchać nagranie, by poznać poprawną wymowę słówek. Kurs gramatyczny to cykl lekcji przeznaczony dla osób, które znają już podstawy języka niemieckiego. Poznasz na nim zagadnienia gramatyczne. Od prostszych, jak odmiana czasownika czy zadawanie pytań, po trudniejsze, jak tworzenie zdań w czasie przeszłym. W filmach gramatycznych lektor Tomek objaśnia niemiecką gramatykę. W kolejnych odcinkach poznasz tematy, które sprawiają najwięcej problemów naszym opiekunom. Naukę ułatwią praktyczne przykłady, a nawet wskazówki od native speakera. Do każdego filmu przygotowane są też ćwiczenia, dzięki którym od razu sprawdzisz, jak dobrze zrozumiałeś nowy temat. Wejdź na www.platforma.akademiaopiekunow.pl i ucz się niemieckiego razem z nami.